Cześć, siemanko, witam w pełnym sześćdziesiątym odcinku, gdzie zdrapuję ekstra zdrapki i na koniec robię podsumowanie ostatnich dziesięciu dni. Na dzisiejszy odcinek stwierdziłem, że muszę dokończyć te słonie. Nie chcę już mi się ich drapać. Jest ich od groma. Zostało mi jeszcze dziewięćdziesiąt. Także odkładam dziewięćdziesiąt złotych i zaczynamy od sto jedenastego numera. Ekstra zdrapką będzie po prostu duża ilość słoni. Dzisiaj jestem sam. Nie mam mojego współzdrapkowicza. Także rzucam na podłogę. Przechodzę do zdrapywania. Na koniec oddzielę te. O, nie widać numerku. Posunę wszystko, żeby było elegancko. Także przebrnijmy po prostu przez to szybko, bo tego jest dużo. Zaczynajmy. sto jedenasty pusty. sto dwunasty też. sto trzynasty też. sto czternasty pusty. sto piętnasty pusty. sto szesnasty, sto siedemnasty wygrany. sto dziewiętnasty. sto dwudziesty pierwszy pusty, sto dwudziesty drugi wygrany. Podwójnie. Pierwszy raz mamy mnożnik, czyli będzie dwa złote. O, i od razu następny wygrany. sto dwudziesty trzeci wygrany. O, jak dużo się skumulowało. sto dwudziesty czwarty wygrany. Może ta druga setka okaże się bardziej szczęśliwa niż ta pierwsza. Chociaż wpadło dwie dyszki w pierwszej... Nie, w drugiej setce już wpadło dwie dyszki. W sto trzecim chyba numerku dokładnie. No, mamy następną wygraną. Jejku, jejku, jak się przelało. O, i kolejny po kolei wygrany. sto dwudziesty dziewiąty. Już mi ręka ciarnie. sto trzydziesty wygrany. Jejku, ile wygranych. Same po złotówce, znając życie. Następny wygrany. Jesus Christ. sto trzydziesty piąty. Wygrany podwójnie. O, drugi mnożnik. Czyli już mamy cztery złote z mnożników. O, numerków nie widać, przesunąłem trochę w dół, sorry, sorry. Mogą być trzy słonie? Ciekawe. Pewnie nie. Który tam mamy? sto trzydziesty dziewiąty. Pusty.
sto czterdziesty pierwszy wygrany. O, i sto czterdziesty drugi wygrany od razu. Jakoś dużo dzisiaj wygranych mi się wydaje. I dalej wygrany, trzy po kolei wygrane. O, słoń, słoń, słoń. Jejku, tak jeszcze nie było w tym pliku. Trochę się tych złotóweczek, no, czwarty po kolei wygrany, <laughs> ale śmiesznie. No piąty już nie. sto czterdziesty siódmy numer. O, wygrany. I sto pięćdziesiąt wygrana. Ja muszę chwilę odpocząć, bo <laughs> już mi ręka ściargła. Jeszcze pięćdziesiąt, wydrapane czterdzieści. Dobra, lecę dalej. sto pięćdziesiąty pierwszy. Pusty. sto pięćdziesiąt dwa. Pusty. sto pięćdziesiąt trzy. Pusty. Tyle było wygranych tam, to teraz się same puste będą wpadać. sto pięćdziesiąt cztery pusty. sto pięćdziesiąt pięć pusty. sto pięćdziesiąt sześć wygrany. I sto pięćdziesiąt siedem pusty. sto pięćdziesiąt osiem pusty. sto pięćdziesiąt dziewięć pusty i sto sześćdziesiąt, czterdzieści do końca. O, wygrany podwójnie i to po skosie. Trzeci raz razy dwa. Czyli już mamy na pewno sześć złotych. <laughs> Oj, kolejny wygrany. No, wydaje mi się, że w tej setce jest trochę więcej wygranych niż w tej pierwszej, no, ale to policzymy w podsumowaniu. sto sześćdziesiąt trzy pusty, sto sześćdziesiąt cztery pusty, sto sześćdziesiąt pięć pusty, sto sześćdziesiąt sześć wygrany, sto sześćdziesiąt siedem wygrany, sto sześćdziesiąt osiem pusty, <laughs> fu, i sto sześćdziesiąt dziewięć pusty, sto siedemdziesiąt, trzydzieści do końca, sto siedemdziesiąt jeden pusty, sto siedemdziesiąt dwa pusty, sto siedemdziesiąt trzy wygrany razy dwa, czwarty mnożnik, sto siedemdziesiąt cztery pusty, sto siedemdziesiąt pięć pusty, sto siedemdziesiąt sześć pusty, sto siedemdziesiąt siedem pusty, sto siedemdziesiąt osiem pusty, sto siedemdziesiąt dziewięć pusty, sto osiemdziesiąt, dwadzieścia do końca. Ale się spina, moja ręka już mnie boli. Chwila przerwy. Chwila przerwy, mój ołóweczek mi budowlany upadł i lecimy dalej. Ostatnia dwudziestka. osiemdziesiąty pierwszy pusty, sto osiemdziesiąty drugi pusty, sto osiemdziesiąty trzeci pusty, sto osiemdziesiąty czwarty wygrany, sto osiemdziesiąt pięć pusty, sto osiemdziesiąt sześć pusty, sto osiemdziesiąt siedem wygrany, sto osiemdziesiąt osiem wygrany, dwa po kolei mamy, sto osiemdziesiąt dziewięć pusty, sto dziewięćdziesiąt, ostatnie dziesięć, wygrany, dziewięć do końca, osiem, wygrany, siedem, sześć, pięć, wygrany, cztery, trzy, dwa i jeden. Chyba trochę źle liczyłem, ale to nieważne, bo zdrapuję właśnie dwusetnego słonia, ostatniego przebrnąłem przez to. Dużo ich było, ostatni przegrany, tak samo jak pamiętam, że pierwszy był przegrany. Ja zapauzuję na chwilę, oddzielę wygrane i sprawdzamy, co wygraliśmy. Dobrze, dziękuję. Ja już wracam po oddzieleniu słoni. Były cztery. Nie, to oddalę troszeczkę. Były cztery słonie z podwójną wygraną. Cztery te po kolei wygrane. No i tutaj reszta pojedynczych. Ogólnie wygranych jest dwadzieścia sześć słoni. siedemdziesiąt cztery były przegrane. Dobrze, to zacznijmy od tych podwójnych wygranych. Sprawdzanie. Numer sto siedemdziesiąt trzy. jeden. O, dobrze, przybliżę. Ok, ok, ok. Tutaj. sto siedemdziesiąt trzy, jeden złotych wygrane. sto sześćdziesiąt. jeden złotych razy dwa. sto trzydziesty siódmy. jeden złoty razy dwa. Mówiłem, mówiłem, że mamy pewne osiem złotych. I sto dwudziesty drugi. A dwa razy dwa. Czwórka. Ok. I tak, teraz sprawdzimy te kolejne, co leciały. Jeszcze zobaczę, czy w ogóle po kolei je ułożyłem. No nie, no tak będzie. sto czterdziesty pierwszy. Złotówka. sto czterdziesty drugi. Złotówka. sto czterdziesty trzeci. Złotówka i sto czterdziesty czwarty złotówka. Dobrze, że udało się przez to przebrnąć. Na razie będzie przerwa dłuższa od słoni. To na pewno. Już mam ich trochę dosyć. Złotówka. Złotówka. O, dyszka. Hehe. W sto dwudziestym ósmym wpadła dyszka. sto trzydziesty złotówka. sto trzydziesty drugi złotówka. sto siedemnasty złotówka. sto czterdzieści siedem złotówka. sto pięćdziesiąt złotówka. sto pięćdziesiąt sześć. sto sześćdziesiąt jeden. Również złotówka. sto sześćdziesiąt siedem. Również złotówka. sto sześćdziesiąt sześć. pięć złotych! Hurra! W końcu coś innego. sto osiemdziesiąt cztery. Złotówka. sto osiemdziesiąt osiem. Złotówka. sto osiemdziesiąt siedem. Złotóweczka, no jakby inaczej.
Złotóweczka w sto dziewięćdziesiątym, sto dziewięćdziesiąty drugi. Złotóweczka i ostatnia złotóweczka. Policzę teraz, ile zos-, ile wygrałem. Wygrane zostało równo czterdzieści pięć złotych, czyli na dziewięćdziesiąt odłożone równa połowa. I tak, przechodzę do podsumowania sześćdziesiątego. Tu już mam shorta wpisanego, czyli odłożone zostało dziewięćdziesiąt złotych, co daje nam już, o Jezu, ciężka matematyka, sześćset dwadzieścia sześć złotych odłożone. Zostało wygrane czterdzieści pięć, czyli tu mamy już czwórkę z przodu, czterysta piętnaście złotych i odłożonych jest sześćset dwadzieścia pięć, co daje tyle samo wydane na zdrapki, czyli mamy wydane na zdrapki sześćset dwadzieścia sześć, przepraszam, sześć złotych i wygranych czterysta piętnaście, czyli odrobinę więcej niż połowa. Tu chyba najbardziej, nie, tam po stówie się zbliżyliśmy bardzo, bo tutaj była stówa różnicy tylko, a tu już mamy większą. Tak jest. No i dobrze. Czyli tak. Przechodzę do podsumowania słoni. To było pięćdziesiąt słoni w pięćdziesiątym odcinku, czyli było dziesięć do czterdziestu. Później przez cały tydzień, przez całe dziesięć dni zdrapałem sześćdziesiąt słoni, co daje jedenaście do pięćdziesięciu dziewięciu. I dzisiaj ostatnie dziewięćdziesiąt. To znaczy, że na dwieście słoni wygranych było czterdzieści siedem słoni. Oddzielam grubą linią, bo kończymy na razie ze słoniami. W tym tygodniu w te, na kolejne dziesięć dni jeszcze nic nie przygotowałem, także od kolejnego dnia będzie niespodzianka i dla mnie, i dla Was, bo jeszcze nic nie kupowałem. Chyba powiedziałem już wszystko, także dziękuję za uwagę i klasycznie zapraszam już jutro. Dzięki, cześć.